Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmiku odświeżenie garderoby. Jeżeli masz ubrania z tamtego roku, czyli jesień, zima, sezon zimowy i nie za bardzo już je czujesz, to przydałoby się je jakoś podrasować, mówiąc tak jak się podrasowuje samochody. I czasami niewielka zmiana może sprawić, iż niemodny look, czy nie do końca poprawny modowo look i stanie się supermodnym lookiem. W dzisiejszym filmiku właśnie jak w prosty sposób, niezbyt kosztowny, podrasować swoje ubranie na sezon jesienny 2023. W tym sezonie jesiennym króluje styl cichej elegancji czy styl starych pieniędzy, więc wystarczy tylko zmienić swój, przypuśćmy, bardzo obcisły look na bardziej klasyczny. Wymienić kolory na bardziej klasyczne. Więc po pierwsze skupiamy się na fasonach, materiałach i kolorach niezwykle szlachetnych i eleganckich. Wiem, dla niektórych osób jest to bardzo nudne, ale jeżeli chcemy wyglądać w looku jesień-zima i skupmy się na takich połączeniach, aby nasze ubrania wyglądały na super drogie ubrania z wybiegów, ale takie nie były, bo cicha elegancja opiera się na drogich ubraniach, ale niezbyt rzucających się w oczy. Więc my pójdziemy odwrotną drogą i wybierzemy nie super drogie ubrania, ale ładnie wyglądające. Pierwsza zasada, skupiamy się na prostej elegancji. Druga zasada prostej elegancji, cichej elegancji, a również i stylu starych pieniędzy, to przede wszystkim obuwie. Jak już mówiłam wielokrotnie w filmikach, nie zapominamy o wyczyszczeniu butów. Od tego są przeróżne preparaty plus pasta do butów i szczotka. Na jesień zwyczajowo zakładamy buty skórzane, więc starajmy się przed wyjściem, aby one były umyte z ewentualnego błota i również wypastowane, co przedłuży ich życie. A przypominam również, że często się tak zdarza, że buty skórzane są również bardzo drogie, więc po co je zniszczyć w jeden sezon, krótki sezon półroczny, jak mogą nam służyć przez kilka sezonów, zwłaszcza jeżeli zainwestujemy w dobrą jakość. To samo się ma do uwielbianych przez młodzież białych sneakersów czy białych trampek. Można znaleźć na YouTubie czy na TikToku, czy na innych stronach proste zasady kilkuminutowe, jak wyczyścić skutecznie obuwie. Oczywiście również można iść do sklepu obuwniczego i po prostu kupić preparaty do czyszczenia. Więc Kontynuacja pierwszej zasady, czyścimy odzież. Czy to będą buty, czy to będzie w ogóle ogólnie ubranie, mamy mieć czyste i wyprasowane, wyczyszczone buty. To samo odnosi się do torebek. Są po prostu czyste. Jeżeli są zniszczone, jak już mówiłam w poprzednim filmiku, oddajemy do naprawy. Trzecia zasada, jak odświeżyć nasz look w tym sezonie, to dobrać kolory, które są modne w tym sezonie. Zapewne wiele kobiet w przeciągu swojego życia kupiły ubrania w różnych kolorach. I zapewne one zalegają w szafę, bo tak żal wyrzucić, bo to jeszcze dobrze wygląda, z dobrego materiału i żal wyrzucić. Więc przekopujemy nasze zakamarki w szafach i sprawdzamy, czy nie mamy super modnych trendów kolorystycznych w tym sezonie, czyli głębokich czerwieni wokół borda, kolory wokół ciepłej żółci. Wybieramy kolory naturalne w brązach, ciemnych brązach, oczywiście czernie. Wybieramy również i biele. Jeżeli mamy te klasyczne kolory w prostych, klasycznych kombinacjach, czyli bez wzorków, jak najbardziej możemy je z powrotem wyciągnąć z dna szafy i skorzystać, ponieważ te piękne, głębokie kolory ziemi znów są super modne i wystarczy je tylko odpowiednio wystylizować, czyli stosując je do wcześniejszych zasad, klasycznie, prosto i elegancko. Kolejna zasada, znów wynikająca z poprzednich. Używamy jak najmniej wzorków. Oczywiście wzorki w tym sezonie są super modne i są nawet holograficzne, wręcz takie, które mamy złudzenie optyczne. Również królują łączki, mniejsze lub większe, więc zapewne każda kobieta ma przynajmniej jeden taki element, jeden taki wzór na ubraniu. Wystarczy go tylko znaleźć, wyciągnąć z dna szafy i wystylizować w odpowiedni sposób. A jeżeli Twoja szafa, jak już mówiłam w poprzednich filmikach, pełna jest niezbyt klasycznych wzorków, to albo po prostu je, nie wiem, wrzucasz do gruszek charytatywnych lub je sprzedajesz, lub komuś oddajesz, lub jeżeli nie jesteś w stanie się z nimi rozstać, bo po prostu to jest Twój styl, lubisz takie rzeczy, to chwilowo możesz je po prostu zapakować w pudło czy w worek i po prostu przesunąć trochę bardziej w szafie, żeby było miejsce na te rzeczy, które są chwilowo bardziej modne. Przy czym rzeczy klasyczne Wychodzą znacznie wolniej z mody, tak bym powiedziała, niż te super trendy. Więc pamiętajmy, jeżeli kupujemy super trend, to skupmy się ewentualnie na jednym elemencie, który faktycznie bardzo nam się podoba i bardzo lubimy. Wtedy nie trzeba będzie tak często zmieniać całej garderoby. Jak już mówiłam w poprzednich filmikach, rurki nie są już super modne. Oczywiście, jeżeli uwielbiasz rurki, bo tak widuję kobiety, które chodzą w rurkach, proszę bardzo. Tyle, że wybieraj te, które nie są super slim, ponieważ jak już mówiłam w poprzednich filmikach, one niczego nie wyciągają niczego z naszej urody, z naszych nóg, tylko po prostu je okalają i to jest wszystko. Więc jeżeli jesteś posiadaczką genialnych, cudownych nóg, choć w obcisłych spodniach, w rurkach, ale jeżeli nie są to idealne nogi, to w tym sezonie jest pełna gama fasonów i spodni jeansowych, w tym sezonie super modne spodnie flare i bobcat, takie zwykłe, klasyczne spodnie, w których można kupić w każdym już sklepie. Coś ocierające się również o boyfriendy będą modne w tym sezonie i są modne. Wystarczy zajrzeć do każdego sklepu i znaleźć odpowiedni fason dla swojej figury, bo to jest bardzo ważne. Czasami zdarza się, że kupujemy coś, bo jest super modne, ale na nas kompletnie nie leży, ale jest super modne, więc zdecydujmy się, czy chcemy dobrze wyglądać, czy super modnie, bo to są dwie różne sprawy, bo można mieć super modny ciuch, a wyglądać tragicznie, więc to jest duża różnica. Spodnie flare są w tym sezonie modne i również spodnie o szerokich nogawkach i takie również pojawiły się w każdym sklepie i można wybrać każdy kolor i nawet różniące się troszeczkę fasonami. Bardziej w preppy style, bardziej w klasycznym stylu, węższe, szersze, przeróżne fasony, więc naprawdę zachęcam, aby spróbować zmienić rurki na spodnie o szerszej nogawce. Co zawsze się sprawdza, jeżeli chodzi o podrasowanie swojego looku, to akcesoria. Skórzane paski będą super, a nawet nie super, co ultra modne w tym sezonie. Skórzane paski z niewielkim logo firmowym. No oczywiście najlepsze by były te od Hermes, Celine, Diora czy innych firm super, super, super eleganckich.
Ale oczywiście wybór należy do nas. Również i u nas w Polsce są firmy, które szyją bardzo dobrej jakości paski skórzane, czy Ginorossi, czy nasz Ryłko, czy Zupy Kazar. Mnóstwo firm, które szyją skórzane paski. Owszem, paski skórzane są droższe, ale jeżeli zainwestujemy ponad 100 zł w pasek skórzany, to na pewno będzie nam służył dłużej niż paski tak zwane skóry ekologicznej, które po kilkunastu razach po prostu przerywają się w miejscach dziurek albo w miejscu, gdzie jest sprzączka. Te paski z dermy wcale nie są tańsze, więc jeżeli mogę zasugerować, to naprawdę proponowałabym, aby zastanowić się nad wyborem paska skórzanego, czy nie lepszy to będzie wybór niż pasek z dermy. Okulary. Okulary potrafią wynieść zwykłą stylizację, jak już mówiłam wiele razy, na wyższy poziom, więc wybierajmy okulary klasyczne. W tym sezonie znów są modne mniejsze, znów są modne kocie, ale jeżeli wybierzemy dobrej jakości okulary, to wybierajmy te w takim fasonie jak najbardziej odpowiadającym naszej budowie ciała, naszej budowie twarzy. Wtedy będą nam służyć przez dłuższy czas. W tym sezonie bardzo modne są perełki i bardzo modne są złote łańcuszki, więc jeżeli uwielbiasz perły, to jak najbardziej możesz wybrać połączenia perły ze złotym łańcuszkiem, czy perły ze złotym, czy perły ze srebrnym łańcuszkiem. Wybór należy do Ciebie. Łańcuszki w większych formach, w mniejszych formach również będą super modne w tym sezonie, więc wybór również należy do Ciebie. Tyle, że pamiętaj, jeżeli zakładasz komplet, to nie zakładaj go, jakby to powiedzieć, z góry na dół, czyli kolczyki, łańcuszek, bransoletka, tylko ewentualnie skup się na dwóch elementach z trzech. Wtedy Twój look będzie troszeczkę lżejszy. To tyle. Co jeszcze z akcesorii? Modne są nadal opaski, modne są nadal apaszki, modne są nadal szale, więc jeżeli tylko posiadasz dobrej jakości szale czy apaszki, zwłaszcza z tych super kultowych firm, to obowiązkowo można je założyć. Tyle, że apaszki w tym sezonie są troszeczkę bardziej spokojne. Wzory są, powiedzmy, że w kolorach naturalnych, a również i wzorki, które są printy, które są na szalach, są mniej krzykliwe, bardziej stonowane. Kolejna sugestia, która w sumie powinna być na początku, ale to taki banał, że umieściłam to na końcu. Skończyło się lato w bardzo dramatyczny sposób, po prostu od kilku dni jest bardzo zimno, po prostu tragicznie zimno.
I niestety trzeba wygospodarować czas i poukładać, posegregować rzeczy, które letnie schować do pudełka albo zmienić szafę, zostawić sobie miejsce tylko na te ciuchy, na te ubrania, które będziesz nosiła na jesień i w zimie. Bo wtedy, kiedy zrobisz miejsce, kiedy zobaczysz tą przestrzeń, w której jest mniej tych rzeczy, które są stricte ubraniami, które lubisz i wiesz, że będziesz nosiła je tylko i wyłącznie teraz w sezonie jesienno-zimowym, będzie Ci łatwiej rano zmontować stylizację. Ja to też już mówiłam wielokrotnie w filmikach, że jeżeli jesteś osobą, która się za bardzo nie zna na stylizacji, jesteś osobą zabieganą, jesteś rano po prostu nieprzytomna, to albo twórz stylizację wieczorem i złóż coś, co będzie pasowało do pogody jutrzejszego dnia, lub po prostu, no niestety, kupuj te ubrania, które będą ze sobą pasować. Więc jeżeli sprzątasz szafę, wreszcie się zabrałaś za jesienne porządki w szafie, to również wybierając, przeglądając te ubrania, sprawdzaj, z ile możesz złączyć kombinacji z jedną rzeczą albo z kilkoma rzeczami. I wtedy, przymierzając te rzeczy, będziesz już w głowie miała opracowany system, że kiedy wstaniesz rano i nie będziesz nic widzieć na oczy, to po prostu wyciągasz ten podkoszulek, tą koszulę, czy tą bluzę, czy ten sweterek, te spodnie i wiesz już, bo je przymierzałaś wcześniej i wiesz już, że będziesz świetnie w tym wyglądać, a zajęło Ci to raptem tylko i wyłącznie minutę. Więc ja zachęcam do zmiany ubrań z letnich na jesienne. Szafa się odświeża, a my również przymierzając i sprawdzając, czy jeszcze się, przypuśćmy, mieścimy, czy jak ta rzecz wygląda, mamy już obraz w głowie, jak to wygląda na nas i później jest nam znacznie łatwiej zdecydować się, czym będziemy dobrze wyglądać. I kolejna propozycja, której również już mówiłam wielokrotnie w filmikach. Jeżeli wciąż nie posiadasz własnego stylu, to miej przynajmniej wizję, jak chcesz się ubrać i co chcesz przez to ubranie osiągnąć. Już mówiłam to wielokrotnie, nie da się wziąć byle czego z tego wieszaka i byle czego z tego wieszaka i mieć nadzieję, że to będzie ze sobą współgrało, jeżeli w życiu tego nie założyłaś na siebie. Dwa, musisz w wiedzieć, jak te rzeczy będą ze sobą wyglądać. Więc znów zachęcam do przymierzania ubrań, bo my często idziemy do sklepu i przymierzamy sweterek i fajnie jest, ale tak naprawdę nie wiemy, jak on będzie wyglądał z ubraniami, które mamy w szafie już w domu. I potem jest problem, że masz mnóstwo ubrań, ale one ze sobą nie współgrają. I również już mówiłam to w wielu swoich filmikach, jeżeli masz za dużo wzorów, to później bardzo ciężko zmontować te ubrania. Musisz włożyć trochę wysiłku w stylizację swoich ubrań, bo można założyć sweter i spodnie. Dobrze, w porządku, ale jeżeli podniesiesz chociaż rękawy, włożysz, przypuśćmy, sweterek za pasek i dołożysz pasek, to to już będzie stylizacja, bo każdy patrzący zobaczy, że włożyłaś jakikolwiek wysiłek w to, aby ładnie wyglądać. No właśnie, i to jest ta wielka różnica, bo wtedy patrzący widzi, że ty szanujesz siebie i szanujesz innych ludzi, ponieważ wychodzisz czysta, schludna, ładna, modna, no fantastyczna kobieta, a tak naprawdę założyłaś tylko elegancki pasek, podniosłaś rękawy, wyczyściłaś buty i założyłaś modne kolorystycznie i modne fasony ubrań. To naprawdę niewiele, a może zmienić bardzo dużo. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Paniom przydało tych kilka najprostszych porad, które wcale nie wymagają od nas wielkich nakładów finansowych. Dziękuję za subskrypcję. Zachęcam również nowych oglądających do subskrybowania kanału i zapraszam do kolejnych filmików.